Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś przeglądniemy sobie magazyn LEGO Ninjago Legacy i jest to już numer 4 na ten rok. Otrzymamy tutaj dwie minifigurki, tak jak to zwykle bywa właśnie w magazynach z LEGO Ninjago Legacy. Tym razem jest to Jay kontra Eyezor, no i jest również saszetka z nowymi kartami z LEGO Ninjago, nawiązującymi do 14 i chyba też 13 sezonu, tak więc zapraszam do oglądania. Tradycyjny magazyn kosztuje 20 zł bez grosza i bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy sobie już przejść do otwierania tego magazynu, bo w sumie jest to jeden z tych magazynów, na które naprawdę czekam, ponieważ lubię po prostu Ninjago Legacy i LEGO Ninjago jest moją ulubioną serią, więc tutaj po prostu jest takie fajne combo. Dodatkowo jest ten bardzo ładny napis u góry właśnie z LEGO Ninjago Legacy, wydanie specjalne i to się bardzo ładnie mieni, tak jak już nie wielokrotnie powtarzałem na tym kanale. Mamy tą oto saszetkę, tym razem na wizerunku mamy tutaj Cole'a. Jest ona wykonana w sposób papierowy, więc no fajnie to wygląda. Oczywiście temu się przyjrzymy na osobnym kadrze. No i mamy również sam magazyn, któremu teraz się wspólnie przyjrzymy. Poodklejałem już sobie wszystkie dodatki, więc myślę, że możemy przejść już do samego przeglądu. Dzisiaj wydaje mi się, że wyjątkowo klej bardzo mocno trzymał w tym miejscu, ale jeśli chodzi o samą okładkę, tym razem widnieje na niej właśnie Cole, tak samo jak na saszetce, więc całkiem fajnie się złożyło. Jest to oczywiście Cole w stroju z Legacy 1. Pod spodem widzimy dość dużą reklamówkę właśnie tej karty limitowanej, która w tym magazynie się trafiła. Dodatkowo są również dwa plakaty i ilustracja jakiegoś zestawu, to też sobie później przejrzymy. No i myślę, że możemy już zajrzeć do środka. Tutaj mamy coś, co nie za bardzo lubię, czyli wycinanie pierwszej strony, a właściwie to okładki. Jest to niezbyt fajne, ponieważ musimy sobie właśnie całą okładkę wyciąć. No i jak to tak w szafce będzie leżało, że nie ma okładki? No troszeczkę dziwna sprawa. Szkoda, że to nie jest jakiejś właśnie późniejszej stronie, na przykład piątej albo szóstej. Wtedy po prostu by nam się nie niszczyła okładka samego magazynu, bo ona również wygląda fajnie. Tutaj mamy też spis treści w niecodzienny sposób, bo na jakimś takim papierusie. Wita nas oczywiście Lloyd. No i tutaj jeszcze mamy prezentację wszystkich dodatków. W środeczku widzimy komiks nawiązujący tym razem do czwartego sezonu, do turnieju żywiołów. Podoba mi się to w tym magazynie, że po prostu tutaj mamy stare postacie oraz <laughs> nowe wyglądy ninja ze starymi strojami. To na pewno wygląda dość ciekawie. Poza tym mamy oczywiście dalszą część komiksu oraz reklamę magazynu z LEGO Jurassic World, który pojawi się już za tydzień. Ja go sobie kupię, ale przeglądu raczej na kanale nie będzie, ponieważ ten dodatek też jakoś tak średnio mi pasuje. Myślę, że pokażę ten magazyn po prostu na karcie społeczności i w nim tutaj najbardziej interesuje mnie właśnie karta limitowana, bo w przeciwieństwie do tych saszetek z Ninjago, to właśnie te karty sobie zbieram. Dalej mamy również dalszą część komiksu, tutaj w ogóle <laughs> widzę, że jest połączenie nie dość, że Legacy, jeszcze 11 sezonu oraz właśnie Czwartego, więc jest naprawdę dość ciekawie. A tylko Kai ma maskę Lloyda. Tu jeszcze widzimy jakieś pojedynki. W ogóle Lloyd używa mocy piorunu, więc tutaj nie wiem, czy ten magazyn sobie nie przeczytam, bo jestem dość ciekawy, co tutaj się w ogóle wydarzy. Jest oczywiście też sam plakat, no i ten prezentuje się naprawdę ładnie. Mamy taki jakby taki rozbłysk mocy Lloyda. Jest też oczywiście taka logówka z imieniem naszego Lloyda. No i on rzecz jasna jest w tym stroju dziesięciolecia, tym rocznicowym, więc bardzo fajnie to wygląda. A z drugiej strony jeszcze Garmadon z mega bronią. Tu jeszcze widzę jakiś numer w najnowszym wydaniu, dmuchana motorówka? Ale czy to jest takie jakby w rozmiarach człowieka, czy takie małe? No więc jestem takim ciekawy, co to może być. Zobaczę sobie w kiosku, a raczej nie kupię. Tu również mamy jakąś taką zagadkę, jakieś takie zadanie, tak to zawsze w tych magazynach bywa, oraz opisy dwóch minifigurek. Tutaj w tym przypadku jest to Eyezor, a tutaj rzecz jasna Jay. Jest również jego <laughs> klasyczny już, no naprawdę już bardzo i to bardzo nielubiany mech. Naprawdę wygląda on beznadziejnie. Ale dobra, jest oczywiście z szyldu 4+, więc tutaj nie możemy krytykować. Są również jakieś galerie Łotrów, tutaj widzę również wszystkie, chyba wszystkie <laughs> Nunchako, które zostały dodane do magazynów z Ninjago. No nie wszystkie, bo ostatnio był na przykład ten Jay z piorunami, tamtego Ninjago tutaj nie ma akurat, ale są takie trzy przedstawione, które w magazynach normalnego Ninjago się pojawiały, więc całkiem fajny smaczek. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj taki jakby opis piątego sezonu z epickimi pojedynkami. Mamy również Moro i to mi się jak najbardziej podoba. Jest również jakieś takie zadania z komiksu. Fajnie. Dalej mamy też prezentację zestawu. Ten zestaw na moim kanale się już pojawił. Naprawdę ogólnie to polecam. Świetny jest, świetny wspinacz. Chciałem powiedzieć wyspiarz, ale to oczywiście 14 sezon. Tu oczywiście też dostajemy Złotego Jaya, więc naprawdę polecam. Tutaj ogólnie są jeszcze jakieś zadania związane z tym zestawem, ale recenzję też już mogliście widzieć właśnie na moim kanale. Dalej mamy jeszcze pracę czytelników. Mamy również konkurs, tutaj do wygrania jest w ogóle zestaw z 9 sezonu, więc chyba warto. Jeszcze jest Spinjitzu z Kajem, więc myślę, że chyba nikt go nie chciałby wygrać. No i w kolejnym magazynie otrzymujemy, no tak, oczywiście Kaja, no jak żeby inaczej, 26 sierpnia i będzie on walczył z Nindroidem. Nindroid już całkiem fajna minifigurka, natomiast Kai, no nie, no nie, no naprawdę, znowu Kai. Moi drodzy, Blue Ocean dodaje nam już trzeci raz tego Kaja w magazynie, dodatkowo był on również w Amicie, w gazetkach od Amitu, był też w Polybaga, był w wielu, wielu, naprawdę wielu zestawach z Lego Ninjago Legacy, więc po prostu no to będzie atak klonów kolejny raz. Ja już na karcie społeczności się na ten temat wypowiadałem, ale po prostu moim zdaniem to jest naprawdę masakra. Ten Kai, po prostu nie wiem, co z nim zrobię, ale coś z nim zrobię. Tu również mamy reklamę magazynu z Star Warsami, który wyjdzie już za 6 dni, <laughs> po prostu będzie 6 lipca. Więc całkiem fajny dodatek, bo tutaj jest Rey, którą mam, aczkolwiek BB-8 jeszcze nie miałem. No i jest również reklama magazynu City, tutaj widzimy, że również nas nafaszerują tymi kartami z Lego Ninjago.
Zanim przejdziemy do minifigurek, wypadałoby jeszcze przyjrzeć się innym dodatkom, a dokładniej to dwóm, czyli nowe karty z Lego Ninjago. Z tego co wiem, właśnie ich premiera została właśnie przewidziana na 1 lipca, czyli wtedy, kiedy nagrywam tą recenzję, wtedy kiedy wyszedł ten magazyn, więc tutaj właśnie chyba pierwszy raz w magazynach oczywiście polskich od Blue Ocean dostajemy taką oto saszetkę. Fajnie, no i poza tym jeszcze jest karta limitowana z Legacy Dzielny Lloyd. Te przymiotniki, które im dodają, naprawdę są ciekawe. To jeszcze z tyłu widzimy jakieś napisy Legacy, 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 Legacy. Oczywiście jest to strój nawiązujący do trzeciego i czwartego sezonu. Z tyłu, tak jak zwykle, tutaj mamy jeszcze tło <laughs> nawiązujące również czwartego sezonu. No i sam boosterek kart prezentuje się właśnie tak. Ja tej kart raczej nie będę zbierał, ponieważ zbieram te z Jurassic World, aczkolwiek zawsze sobie lubię tam jedną saszetkę otworzyć, więc dzisiaj nie będzie inaczej. Zobaczmy, co się po prostu w niej kryje, bo jestem dość ciekawy, jak wyglądać będzie ta nowa seria. I tutaj, no tak, oczywiście mamy zasady gry i się z tego cieszę. Wyglądają one naprawdę całkiem ładnie. W tym przypadku akurat wygląda to ciekawie. Mamy, tak to jest, tak jak mówiłem na wstępie, są to również karty nawiązujące do 13 sezonu, bo te karty, z tego co wiem, wychodzą raz na dwa sezony i wtedy nawiązują one do dwóch wcześniejszych, więc całkiem ciekawa sprawa. Szkoda, że nie nawiązują troszeczkę do 15, ale okej, mamy tutaj mega stwór kamiennego lemy i to naprawdę wygląda ciekawie. Tutaj są jeszcze jakieś statystyki, naprawdę ładna karta. Mamy również rozgniewany król Vangelis. Tu w ogóle podoba mi się te jakby logówki z Shintaro, bardzo fajnie to wygląda. Jest również zwykły król Vangelis, więc ciekawie. Jest również uwięziony oraz atak, więc tutaj zobaczcie, że te cztery karty w zupełności należą do 13 sezonu, więc całkiem ciekawie. Jest cały klimacik Shintaro, natomiast to oczywiście nawiązuje już do wyspy. Nie no, naprawdę jestem ogólnie zadowolony, fajnie wyglądają te nowe karty i myślę, że zrobimy sobie może jakiś opening, no nie wiem, mega pack albo coś w tym deseń na kanale właśnie tych kart. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli, czy może raczej nie. No ale trzeba się również przyjrzeć oczywiście minifigurkom, bo tutaj to jest chyba najważniejszy dodatek z wszystkich tych trzech. Mamy tutaj dwie minifigurki, czyli Jaya kontra Eyezora. Wspólnie to sobie otworzyłem, bo w sumie lubię otwierać te właśnie, jakby to powiedzieć, opakowania po prostu. No, zrobimy sobie to na takim jakby przyspieszeniu. No i tak właśnie prezentują się obydwie złożone już minifigurki. Zaczniemy sobie od Jaya. No tutaj naprawdę klasyka tych strojów, już drugi raz ten Jay pojawia się w magazynie. Troszkę szkoda, że nie mamy tutaj na przykład Zane'a albo no jakiegoś innego ninja, ponieważ on już naprawdę w magazynie się pojawiał. Dodatkowo dostał on najklasyczniejszą po prostu, jaką się da, srebrną katanę, dodatkowo taki oto strój. No strój oczywiście jest z Legacy 1, z tej pierwszej serii Legacy. Tak wygląda on z tyłu, tu jeszcze mamy znaczek oraz tego fajnego smoka. No lubię tę uniformę, aczkolwiek naprawdę już jestem nim nafaszerowany do skutku i po prostu no nie lubię już tego, że one się tak bardzo powtarzają z roku na rok. Już 2 lata, czy tam nawet 3 dostajemy te same minifigurki.
A drugą figurką jest coś ciekawszego, czyli oczywiście Ejezor. On akurat pierwszy raz w tym magazynie się pojawi i mam nadzieję, że ostatni, bo naprawdę nie chciałbym takiej powtarzalności. Ogólnie sama minifigurka wygląda naprawdę porządnie. Mamy tu również taką oto srebrną, znowu tak samo jak i Jay, broń. Tym razem jest to taka szabla. Zdecydowanie ciekawszy element niż ta zwykła katana. Dodatkowo bardzo ładna jest ta kurteczka, spod której wystaje jego muskulatura. Tu jeszcze mamy taki znaczek właśnie tych wszystkich wojowników wyspiarzy Chena. Tu jeszcze na dole mamy takie bardzo fajne bordowe spodenki z fajnymi, nawiązującymi oczywiście do czwartego sezonu znaczkami. Z tyłu również ten taki anakondowiec, no i ogólnie sama twarz również mi się podoba i sam Irokez też jest bardzo fajnie wykorzystywalny. Ogólnie ta minifigurka może robić za jakiegoś gangstera w cyberpunku albo coś takiego. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, czy opłaca się wyjść do kiosku i zapłacić 20 zł bez grosza za taki magazyn? Wydaje mi się, że jak najbardziej, ponieważ oprócz dwóch minifigurek, zapamiętajcie, że otrzymujemy również takie oto karty, łącznie jest ich 6, więc naprawdę fajnie. Jest również nowa seria, więc warto się temu przyjrzeć. Dodatkowo jest sam magazyn, jest również treść, komiks i tak dalej, i tak dalej. No bo wydaje mi się, że przyszły numer jest zdecydowanie gorszy od tego, bo ta minifigurka jeszcze na przykład się w magazynie nie pojawiała, więc jeżeli jej nie macie zestawu, bo ona pojawiła się chyba w trzech, jeżeli dobrze się nie mylę, zestawach. Natomiast no w magazynie jeszcze nie było, więc jeżeli jej nie macie, to jak najbardziej Wam polecam. Ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego odcinka na tym właśnie kanale. No i dla wytrwałych powiem również taką jedną ciekawostkę, że za niedługo powinna się pojawić recenzja ostatniego już zestawu ze złotą minifigurką, tym razem będzie to Zane, takiego oto pojazdu ultradźwiękowego, nawiązującego oczywiście do dziesięciolecia Lego Ninjago. No i ta recenzja powinna się pojawić w takim nieco innym stylu, w nieco innym formacie, w nieco innym również miejscu, więc będzie ciekawie. No i myślę, że jeżeli wyrobię się na poniedziałek, to właśnie w poniedziałek ten odcinek się pojawi, więc dla wszystkich fanów Ninjago Legacy zapraszam. No i zapomnijcie również, nie zapomnijcie, znaczy się, <laughs> o subskrypcji na tym kanale, jeżeli chcecie oglądać więcej takich odcinków. Jeżeli interesuje Was to, co się dzieje u mnie na kanale w wakacje, to jak najbardziej zostańcie, ponieważ przewiduję również jakieś live'y, to najprawdopodobniej pojawi się już w lipcu, znaczy już lipiec jest, aczkolwiek oczywiście chodzi mi o dalsze kroki, dalsze dni lipca. Dziękuję i do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!